Cześć, tu jest Gracjan Roztocki, witam Was serdecznie. Gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotowania wielkim fanem. Gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotowania wielkim fanem. A dzisiaj będą naleśniki. Do naleśników jest potrzebna mąka, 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 troszkę cukru, troszkę cukru oraz jeszcze mleko, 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 och, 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 mleko, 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 mleko. No i jedno jajko, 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 jedno, jedno jajko. A jeszcze oprócz tego naleśniki będą z serem, la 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 la, ze serem, z dżemem, z dżemem, la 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 la. No i jabłuszka, jabłuszka w cieście, la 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 la, jabłka w cieście. Tin, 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 tin. Jeszcze potrzebna też jest patelnia, patelnia oraz olej, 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 olej do patelni. A więc już tutaj mam przygotowane. A jeszcze bardzo ważną rzeczą też jest, żeby mieć mikser, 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 taki mikser, taki mikser, mikser, mikser do miksowania. La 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 la. Sia pa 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 pa. Sia pa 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 pa. Sia pa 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 pa. Sia pa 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 pa. La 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 la. A więc mikser jest. Więc teraz mleko, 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 mleko. Dwa kubeczki mleka. La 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 la. Dwa, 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 dwa kubeczki. Dwa kubeczki mleka. Mleko, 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 dwa kubeczki mleka. A teraz dajemy troszkę cukru, troszkę cukru, troszkę cukru. A teraz mąka. Mąki dajemy dwa kubki. La, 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 la. Dwa, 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 dwa kubki. No i do tego wszystkiego jeszcze wbijamy jedno jajko. Jajko, jajko, jedno jajko wbijamy. I wpierw mały obrót. La, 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 mały obrót. Mały, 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 mały obrót. O, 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 sia, la, la, la.
Już jest wymieszane. Już jest wymieszane. Już jest wymieszane, już jest. Jeszcze chochelkę. Wezmę chochelkę do ciasta. I ciasto mam wymieszane. Oleju, oleju, wlewamy do patelni. Oleju, oleju, wlewamy do patelni. Oleju, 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 wlewamy. Oho. I włączamy. Palnik, palnik, włączamy. Włączamy, włączamy. Już tutaj mi się grzeje. La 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 la. A ja czekam, a ja czekam, a ja czekam, czekam, a ja czekam, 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 czekam. Zaraz, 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 zaraz się rozgrzeje i naleśniki będę smażyć. La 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 la. A ja czekam, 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 a ja czekam, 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 a ja czekam, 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 kiedy się zagrzeje, zagrzeje patelnia i będę naleśniki wtedy smażyć. Ciasto, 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 ciasto na naleśniki. Ciasto, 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 ciasto na naleśniki. I patelnia, i patelnia, patelnia, patelnia z tłuszczem. Już grzeje, już grzeje, już grzeje się. Już grzeje, już grzeje, grzeje się. Więc teraz będziemy smażyć naleśniki. La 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 la. Naleśniki będę smażyć. O la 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 la. O la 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 la. Wlewamy, wlewamy na patelnię, na patelnię. Ojej, jej, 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 jej. O la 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 la. Naleśniki, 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 naleśniki. Odwracamy, odwracamy. Naleśnika przewracamy. Na drugą stronę, na drugą stronę, na drugą stronę odwracamy. La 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 la. Smaży się, smaży się, smaży się. Smaży się, naleśnik się smaży. Pyszne, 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 pyszne naleśniki. Pyszne, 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 pyszne naleśniki. La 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 la. O la la, sha la la la. O la la, sha la la la. O, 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 sha la la la. Pyszne, pyszne naleśniki. Pyszne, pyszne naleśniki. Naleśniki, naleśniki, naleśniki pyszne są.
To już tutaj mam naleśniki wysmażone, a teraz będę smażyć jabłka w cieście. Jabłuszka, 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 la la la, jabłuszka, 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 la la la. Na plasterki, na plasterki, na plasterki jabłko kroimy. Na takie plasterki, o, la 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 la. Kroimy jabłko na plasterki. I ogryzek wycinamy. Pa, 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 bo z ogryzkiem by było niedobre, z ogryzkiem nie smakowałoby. I jest takie fajne, wycięte jabłko i to jest przygotowane już do smażenia. La, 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 la. Smażą się, smażą się, smażą się, jabłka w cieście smażą się. I teraz będę smażyć racuszki, i teraz będę smażyć racuszki. La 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 la. I racuszki smażą się, i racuszki smażą się. Bardzo pyszne, pyszne racuszki. La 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 la. Bierzemy, bierzemy naleśnika, naleśnika, naleśnika. I ser, i ser, do niego dajemy ser. O la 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 la. Dajemy ser i rozsmarowywujemy. La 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 la. Trzeba zwinąć, trzeba zwinąć. Naleśnika zwinąć, zwinąć. I już mamy, i już mamy. Bierzemy dżem, wyciągamy. La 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 la, wyciągamy, wyciągamy dżem. I również tak jak serem rozsmarowujemy i później zwijamy. Pa, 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 wrulonik, wrulonik i mamy naleśnika. Ach, jakie pyszne, ach, jakie pyszne, jakie pyszne, pyszniusieńkie. La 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 la. Polecam wszystkim. Ha, ha. Racuszki, pyszne, pyszne, jabłka w cieście, pyszne, pyszne i naleśniki, naleśniki ze serem i z dżemem pyszne. Pyszne, na razie, cześć, papa. Ale pyszne. Na razie, cześć, papa.